Halo, halo, cześć, z tej strony Robert z Akademii Gry. Słuchajcie, dziękuję za wszystkie maile z podziękowaniami. Spodobało Wam się to typowanie moje w dużym, przez duże T Ligi Mistrzów. Tak jak Wam mówiłem, ja tego nie grałem nawet za dwa złote. Po prostu przedstawiłem tylko i wyłącznie swój punkt widzenia. Udało się parę, że tak powiem, rodzynków namierzyć. Parę wtop, jak to pisaliście, udało się uniknąć. Także jeśli to komuś pomogło, a z tego co mi piszecie pomogło, to zaraz pobawimy się w kolejną edycję, w kolejne typowanie przez duże T. To są tylko i wyłącznie moje, tak jak Wam mówiłem przy tej pierwszej części, takie jakby spostrzeżenia na, na podstawie wielu, wielu lat oglądania tej Ligi Mistrzów i nie tylko. Słuchajcie, słowem komentarza Dortmund, tu sensacji nie było, tak jak mówiłem, Niemcy u siebie są mega mocni i niestety Duńczyków odprawili, tam widziałem chyba dosyć wysoko z kwitkiem. Tak jak Wam mówiłem, cieszę się, że tu uniknęliście wtopy na Chelsea. Dynamo Zagrzeb, Zagrzeb od zawsze bardzo gorący teren i tutaj musicie sobie to, czy musicie, nie musicie, ale zapiszcie sobie, że w takich spotkaniach, gdzie dziad faworyzuje przyjezdnych po tak śmiesznych kursach jak tam jeden cztery, jeden pięć, no to w Zagrzebiu to się przeważnie nie udaje i tu Dynamo ładnie wygrało. Myślałem, że te P S G, o którym tak mi piszecie, że tak wymiata, no nie wymiotło. dwa jeden to jest taki wynik prawdopodobnie zasłużony, meczu nie oglądałem, ale dwa jeden wstydu Juventusowi tu raczej chyba nie przyniosło. Salzburg Milan. Tu mi pisaliście, że ja wiele razy mówię, że są takie drużyny, które na przykład bez Zlatana jak Milan nic nie grają. Powiem Wam szczerze, ja od dawien dawna nie śledzę składów. Składy mnie kompletnie nie interesują przedmeczowe. Yy, gram zupełnie inaczej. Ci, co są w akademii, dokładnie wiedzą, że kompletnie to nie ma znaczenia, kto gra, kto nie gra i tak dalej, ale zobaczcie, akurat w takiej drużynie jak Milan, bez Zlatana, no niestety Milanu nie ma. Tu był prawdopodobnie remis, ja obstawiałem, że Milan wygra. Szachtar Donieck, słuchajcie, nie wiem to już który raz, naprawdę zapiszcie sobie to, bo warto. To jest niesamowita ekipa. Taka, jak poczytacie o niej, o niej więcej, to będziecie wiedzieli, dlaczego oni robią takie wyniki. Tam jest... Yy, poczytajcie, będziecie wiedzieli, nie będę się rozgadywał. Wygrali z Lipskiem aż miło. Widziałem, że część z Was zgarnęła nawet kurs dziewięć z kawałkiem. Ja się tu asekurowałem. Remis dwa. Weszło. Real Madryt, tak jak myślałem, nie dał żadnych szans Celticowi, tak jak Wam opowiadałem. Celtic jest bardzo mocny na własnym podwórku, jak tylko gdzieś tam wyjeżdżają, to się okazuje, że z takimi lepszymi zespołami nie ma w ogóle co szukać, nie mają czego, coś, nie mają czego szukać, no i tak to się właśnie skończyło. Benfica planowo, chociaż tam się chyba długo męczyli, jeden dwadzieścia siedem, szału nie ma. Sevilla niestety nie dała rady. City, City mega mocne i tam chyba też był wynik wysoki, City wygrało. Słuchajcie, Sporting Lizbona zaskoczyła chyba wszystkich. Mega wygrali z Eintrachtem, brawo. Ajax Rangers, no niestety moje ulubione Rangers poległo i tam podobno zbierali baty aż miło. Trudno, taki jest sport, nie zawsze będą wygrywali. To, co się działo w meczu Atletico Porto, to sobie zobaczcie, do jak ktoś nie oglądał, co tam się działo od dziewięćdziesiątej minuty, no to po prostu science fiction tam był, trzy bramki chyba w doliczonym czasie gry padły. Napoli, tak jak Wam mówiłem, też warto sobie zapisać, jak nikt na nich nie gra, nikt ich nie obstawia, w cudzysłowie oczywiście nikt, to oni wtedy robią mecz super. Jak są faworytem po kursie jeden dwadzieścia jeden trzydzieści, to czytam później, że Napoli kupon nam wiecie co. Tottenham planowo wygrali, podobno po męczarniach ktoś tam pisał, no ale nieważne, wchodzę, patrzę, wynik jest wynik. Niestety Inter nie dał rady Bayernowi. Barcelona wczoraj oglądałem, nie, to jest po prostu szok, co robi pan Lewandowski. Mistrzostwo świata. No i Brugia wygrała z Leverkusen, słuchajcie. Także, no, jeśli komuś, tak jak mówię, te moje, jak ja to nieraz mówię, wypociny pomogły uniknąć paru w top, a z tego co piszecie pomogły, to ja się bardzo cieszę i już spieszę z wytypowaniem dla Was kolejnej kolejki trzynastego czternastego wrzesień. Słuchajcie, znowu po zdaniu. Bardzo mi się podoba, powiem Wam szczerze, często piszecie do mnie na Signalu, jak z tych moich, jak ja to nazywam, wypocin, wyłapujecie pewne informacje i na przykład ktoś tam sobie stworzył bardzo fajny kupon, wyłuskał. Właśnie ja też, też polecam, ja też tak dokładnie, jak słucham kogoś, to też wybieram takie jakby smaczki, z tych smaczków staram się czasami coś złożyć i ktoś bardzo fajnie złożył kupon u nas na Signalu, że jak usłyszał, że Szachtar robi niespodzianki, to sobie zagrał, że oni strzelą gola, jak usłyszał, że Benfica raczej bez żadnych problemów powinna sobie poko- pokonać przeciwnika, no to sobie zagrał Benfikę i tak dalej, i tak dalej, i sobie stworzył ten ktoś naprawdę super fajny kupon. Do tego zachęcam, żebyście nie, nie brali tak, wiecie, zero-jedynkowo, tylko żebyście też, jak to mówi MediaMarkt, włączyli myślenie i czasami gdzieś tam między słowami coś wyłuskali z tego, co ja się produkuję. Bo tak jak Wam mówię, ja nawet na to dwa złote nie stawiam. Dla mnie puchary to jest, to jest nie do gry. Ja wiem, że piszecie, że zarabiacie na pucharach. No ja nie jestem fanem pucharów i ja się w typowanie tak zwane mogę pobawić, ale to nawet nie jest typowanie, tylko są po prostu, tak jak Wam mówię, od dwudziestu lat śledzę te wyniki i pewne rzeczy po prostu się powtarzają, więc jak na przykład jest taki mecz, zobaczcie, już Wam tłumaczę, jak to, jak to działa.
Viktoria Pilzno z Interem, no to powiem Wam szczerze, ja tu nie mam zielonego pojęcia, co tu może być w tym meczu. Zielonego pojęcia nie mam. Bo jeśli Inter nie wygrywa u siebie, a wydawało mi się, że Inter jest u siebie mega mocny, no to czy oni z taką Wiktorią Pilzno, no która wczoraj oczywiście tak w meczu z Barceloną, ale to jest Barcelona, niestety nie pokazała prawie nic. Ja tego meczu się w ogóle nie podejmuję. Ja tego meczu nawet nie obstawiam. Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, kto tu może wygrać. Słuchajcie, Sporting Lizbona, Tottenham. Podobnie. Zaryzykowałbym w tym meczu remis. Dobra, postawmy remis. W tym meczu zaryzykuję, że będzie remis. Kolejny mecz, Marsylia-Eintracht. Znowu dwie takie drużyny kompletnie dla mnie niewiadoma. Zupełnie nie mam pojęcia, co w takim spotkaniu nawet wytypować sobie tak dla zabawy. Nie wiem, nie typuję tego meczu. Nie mam zielonego pojęcia. Dla mnie może być tutaj dwa zero, dwa dwa, zero dwa, wszystko tu może być. Ja tego po prostu się nie podejmuję. Rangersi Napoli. I zobaczcie teraz, jaka jest właśnie, <laughs> jak, jak to się dzieje. Napoli po mega wysokim kursie, gdzie nie było faworytem, obstawiałem, że wygra. Ale czy obstawię teraz to Napoli, że wygra z Rangersami na wyjeździe? Oczywiście nie, bo oni już w tej chwili są teoretycznym faworytem. Dziad zaniżył kurs już na jeden siedemdziesiąt dziewięć. Doskonale sobie zdaje sprawę, mówię o teraz o naszych cudownych bukmacherach wel dziadach, że wcale te Rangers u siebie w domu nie będzie takim łatwym kąskiem dla tego Napoli. Tak mi się wydaje. Więc ja w tym meczu stawiam na wygraną Rangersów. Ewentualnie mógłbym się po... Dobra, żeby nie było. Jeden remis. Mój typ na ten mecz, jeden remis. Porto, Brugia, tu nie mam żadnych złudzeń. Porto to jest Porto, lali nie takie kluby jak Brugia i myślę Klub Bridge i myślę, że Porto tutaj zdecydowanie wygra. jeden pięćdziesiąt jeden, no tak jak wiele razy mówię Wam, kursy nie grają, bo tak jak tutaj ci Rangersi uważam, że absolutnie oni wcale nie, nie muszą tego meczu przegrać. Tak tu wiem, że Porto ten mecz prawdopodobnie bez żadnych większych problemów wygra. Kolejne spotkanie, Liverpool-Ajax. I widzicie, i teraz mamy tak. Liverpool to jest jedna z moich ulubionych drużyn. Ja wiele razy Wam mówiłem w Akademii, że to jest ekipa, na którą w ciemno zawsze stawiam pieniądze. Ale widzicie, tak jak Wam też mówię, w bukmacherce trzeba być elastycznym. O, o ile w zeszłym sezonie ten Liverpool dał nam zarobić wiele, wiele, wiele razy, o tyle w tym sezonie coś w tej ekipie póki co nie gra. Dostali lanie w ostatnim meczu i teraz dziad myśli, że jak oni będą grali u siebie, no to oni Ajax, którego w tej chwili Nie darzę zbytnią sympatią i jest u mnie na tak zwanej czarnej liście, ale widząc te kursy jeden pięćdziesiąt jeden kontra bardzo dobrze teraz grający Ajax, pięć trzydzieści pięć na Ajax, no już mi się wydaje, że to jest podpucha. Poza tym coś Wam powiem, możecie to sprawdzić na większej próbie. Sprawdźcie to, bardzo Was proszę. Jak jest taka kolejka, czy to ligowa, czy coś, zwróćcie na to uwagę. I dziad daje na przykład dwa takie same kursy, jeden pięć jeden, jeden pięć jeden, widzicie? Czasami daje jeden czterdzieści pięć, jeden czterdzieści pięć. To już Wam mogę zdradzić, że bardzo często, nie mówię, że zawsze, ale bardzo, bardzo, bardzo często, a nawet jeszcze częściej, któryś z tych meczy nie wejdzie. I wiecie, co mi się wydaje? Że jeśli Porto, znaczy tak myślę, Porto u siebie bardzo solidna ekipa, możecie sobie sprawdzić, z kim oni tam grali u siebie, naprawdę eliminowali nie takie zespoły jak Club Brugge, więc tu wydaje mi się, że jest pewnia, pewniaczek tak zwany, jak wy nieraz mówicie, choć pewniaków nie ma. O tyle ten Liverpool, to tu mi się wydaje, że tu jest mina. I ja bym w tym meczu typował remis dwa. Już nie będę typował na dwójki, bo później mi zarzucacie, że Adam z pana typer, pan... Wiecie, mogłem wczoraj na Szachtar na bezczelnego dawać dziewięć siedemdziesiąt coś, ale... No ale właśnie, wy wyrzucacie później takie komentarze, bo wam się wydaje, że dwadzieścia procent skuteczności to jest mało. Nie patrzycie zupełnie co niektórzy na kursy i mogłoby się okazać, że wczoraj trafione takie dwa kąski typu Szachtar i Napoli dają już fajny zarobek, nie trzeba się podpierać. Ale nieważne, po-, zrobimy podpórkę. Remis dwa, mój typ na w meczu Liverpool-Ajax, remis dwa. No i mamy kolejne spotkanie, no po prostu szok. Bayern kontra Barcelona. Tak jak Wam mówiłem ostatnio, dla mnie ten Bayern nieładnie potraktował pana Roberta Lewandowskiego, którego jestem tak naprawdę bardzo dużym fanem i uważam, że Barcelona powinna zlać im tyłek. A jak powinna zlać im tyłek, to obstawiłbym w tym meczu znowu na remis dwa. Na remis dwa, bo wiecie, yy, ciężki teren, może być remis, ale zaryzykuję, że remis dwa na Barcelonę. Kolejny typ, Leverkusen Atletico Madryt. To znowu nie wiadomo, co się tutaj może stać, więc w tym meczu zaryzykuję remis. Czysty remis. Lecimy dalej. <clears throat> Milan. Nie mam pojęcia, czy będzie grał ten Zlatan, czy nie będzie grał. Nie wnikam w to. Yy, u siebie powinni wygrać. Czy ze Zlatanem, czy bez Zlatana. Stawiam, że Milan u siebie wygra. Idąc dalej, Szachtar Donieck, Celtic. No lubię ten Celtic, ale tak jak wam mówiłem, jak oni trafiają na trochę lepszy zespół, to niestety poza tą Szkocją bardzo ciężko im się gra. Więc tu zaryzykuję, pójdę dalej i niech pomyślę chwilę, niech pomyślę chwilę. Celtic dostał baty.
Więc zrobią wszystko, żeby tego meczu nie przegrać. Stawiam na czysty remis w tym meczu. Czysty remis. Kolejne spotkanie. Wiecie, że nie lubię Manchesteru City. No po prostu nie lubię. Wiem, że oni wygrywają po cztery pięć zero, sześć zero. Tak nie, nie lubię tej drużyny. Jakoś mi ta drużyna kompletnie nie podchodzi. Więc tu będzie znowu niespodzianka z mojej strony. Stawiam, że ten Dortmund wcale nie jest tak słaby, jak dziad ocenia i stawiam, że w tym meczu będzie znowu remis dwa. Czyli stawiam, że Dortmund remis dwa. Kopenhaga, Sevilla. Remis. Czysty remis. Bez żadnego zastanawiania się. Kolejne spotkanie, no nasze ulubione Chelsea kontra Salzburg. I tu znowu. Czy ten Salzburg jest tak słaby? No nie wydaje mi się. Czy ta Chelsea jest tak mocna? Też mi się nie wydaje. Remis dwa stawiam na Salzburga. Tak, wiem, że odważnie, że przeciwko kursom, ale tak typuję. Kolejny mecz. Maccabi Haifa kontra Paris Saint-Germain. Słuchajcie, no tu nie byłbym sobą. Kolejna drużyna, której po prostu nie lubię. Gwiazdeczki, Paris Saint-Germain, więc w tym meczu jeden trzynaście na wyjeździe. No nie, ja takiego meczu bym nie, nie brał. Ja wam wiele razy w Akademii mówię, że absolutnie takich meczy się po prostu nie, za-, nie, nie gra. Nawet gdyby tutaj było, nie wiem, Paris Saint-Germain grałoby z Kmitą Zabierzów, nie obrażając Kmity Zabierzów, ja bym po jeden trzynaście na dwójkę tego meczu po prostu nie zagrał, bo takich meczy się po prostu nie gra. Jeszcze to jest Liga Mistrzów, więc yy, mój typ jeden remis. Maccabi Haifa jeden remis i następnego dnia w gazetach wielka sensacja, Paris Saint-Germain nie wygrywa w Maccabi. Kolejne spotkanie. Real Madryt u siebie z R B Lipsk. No ten Lipsk chyba dostał lanie, tak? Ten Lipsk dostał lanie od Szachtara. Nie, tutaj nie ma co się zastanawiać. Real Madryt u siebie wygra. Kursik, no lichy, lichy, lichy. No ale dziad dobrze wie, o co chodzi. Więc stawiam tutaj na jedyneczkę. No i ostatni mecz, Juve kontra Benfica. Wiem, że Benfica jest mocna, ale Benfica jest mocna u siebie. Juve to Juve, stawiam na Milika i spółkę. dwa zero sześć, mój typ, jedynka. To wszystko, słuchajcie, jeśli znowu uda Wam się gdzieś z tych moich wypocin uniknąć jakiejś wtopy, nie grajcie, proszę Was, takiego czegoś jak P S G. Ja wiem, że oni tutaj mogą i z dziesięć zero wygrać, ale nie grajcie. To jest kompletnie nieopłacalny kurs. Pamiętajcie, że to jest mecz na wyjeździe. To się w ogóle w dystansie nie opłaca i nie warto grać takich kursów. Tak samo wydaje mi się, że nie warto grać takich mega zaniżonych kursów typu jeden dwadzieścia cztery, bo no nie czarujmy się, Dortmund to Dortmund, no, no nie, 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 jakieś nieporozumienie mi się wydaje. Ale okej, jak będzie, zobaczymy. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, cześć.